Czy w spotkaniu półfinału Pucharu Polski Lech Poznań Błękitni będziesz kibicował Błękitnym?
Nie, nie ma takiej opcji. No. Myślę, że Lech przejedzie się po nich i nasza plama zostanie zatarta, a Błękitni niestety nie dotrą do finału.
Czy troszeczkę żałujesz tej wypowiedzi po meczu z Błękitnymi, tym rewanżowym w Pucharze Polski?
No tak, pewnie, że tak. Ja już udzielałem wywiadu na ten temat i na pewno troszkę zbytnio się zagotowałem, ale niepotrzebnie po prostu patrzyłem na to, co działo się na boisku pomiędzy mną a tam innymi zawodnikami, którzy nam ubliżali, no i śmiali się z nas po prostu, że przegrywamy z amatorami i tak dalej, no i może się troszkę zbytnio zagotowałem, ale to tyle.
Ja nie mam do niego o to wielkiego żaru. Powiedziałem to, co powiedziałem, że powinien zająć się sobą, a nie rywalem. Rywalem Błękitnych z trzeciego poziomu rozgrywkowego, ale nie takim słabym, jak on mówił.
Załóżmy, że topór wojenny między Błękitnymi a Bartoszem Kapustką jest zakopany. My jednak musimy zapytać trenera Lecha Poznań Macieja Skorżę prosto z mostu. Czy Lech się przejedzie po Błękitnych?
No, wie pan co, zobaczymy. To jest mecz, który ma ze sobą bardzo dużo znaków zapytania. Jesteśmy zdecydowanym faworytem, jesteśmy lepszą drużyną, ale musimy to udowodnić na boisku. Mam nadzieję, że już w tym pierwszym meczu będzie widać różnicę na korzyść Lecha.
Co najbardziej interesujące, nie była to dyplomacja na potrzeby naszej rozmowy. Oto scena, którą nasza kamera zarejestrowała kilka minut wcześniej.
Słuchajcie, to jest tak jak graliśmy w Lidze Mistrzów z Barceloną, jak Wisłę prowadzili. Dostaliśmy czwórkę, zniszczyli nas totalnie i na rewanż przyjechali najsilniejszym składem.
1-0.
Tak, ale nie, wiecie o czym mówię? O czym mówię, że zapytali Guardiolę przed meczem, dlaczego przywiózł taki silny skład, bo za 3 dni ma mecz ligowy, a on mówi, że on szanuje rywala.
No właśnie, gospodarze zaszli tak daleko, że ponoć nawet miejscowa policja w ostatnim meczu Błękitnych w Pucharze Polski kibicowała Cracovii, bo bała się, że nie poradzi sobie z dużą ilością pracy przy organizacji półfinału.
Trzeba się cieszyć, że jest praca. Ja się cieszę, że jest praca, to chyba policjanci też się cieszą. Także na pewno nam kibicują.
Przed meczem wiedzieliśmy już, że motywów związanych z Mistrzostwami Świata nie zabraknie. Było grillowanie, które nie tylko Dariuszowi Szpakowskiemu kojarzy się z mundialem w 1994 roku, piłka kojarzona z ostatnimi Mistrzostwami Świata w Brazylii oraz wuwuzele, które przywodzą na myśl mundial, który w 2010 roku odbył się w Republice Południowej Afryki.
Atmosferę Wielkiego Święta zwiastował też fakt, że wszystkie loże VIP na ten mecz zostały wyprzedane, a speaker przygotował profesjonalną prognozę pogody.
Ma nie padać. Do czasu zakończenia spotkania.
Po prostu dla Liśkiewicza.
Tak, to jest.
Mecz zaczął się zgodnie z planem Macieja Skorży. Już w 9. minucie Zaur Sadajew strzelił bramkę dla Lecha, ale trener Kapuściński nakłaniał swoich piłkarzy, żeby utrzymywali się przy piłce. Choć brzmiało to dość absurdalnie, przyczyn niekorzystnego wyniku dla swojej drużyny trener Błękitnych upatrywał w porywistym wietrze. Spokój w szatni gospodarzy w przerwie meczu mógł rzeczywiście zwiastować, że coś zacznie się dziać. I zaczęło się. 54. minuta, Tomasz Pustelnik na 1-1. Maciej Skorża lekko poddenerwowany zasięgnął opinii asystentów. 64. minuta na 2-1 Tomasz Pustelnik. Z zawodu strażak, choć jego zawodowe kompetencje przydałyby się Maciejowi Skorży, który nerwowo poszukiwał sprzętu, którym mógłby ugasić pożar. Zamiast gaśnicy skorzystał chyba z benzyny, bo w 84. minucie Łukasz Kosakiewicz zdobył trzecią bramkę dla Błękitnych. Mecz zakończył się wynikiem 3-1 dla gospodarzy. Piłkarze Lecha dostali reprymendę od swoich kibiców i porcję szyderstw od sympatyków gospodarzy. Błękitni znów dali popis wokalny.
Oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się, i radujmy się. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się.
Nie zdawali sobie jednak sprawy, że ta radość za chwilę zostanie zmącona przez nieudane święta. Nieudane na pewno pod kątem gastronomicznym.
Wie pan co? Święta są co roku. Taki mecz jest raz na 70 lat. To powinno posłużyć za odpowiedź.
Mówiłem, scenariusz pyknąć Lecha, a na wieczór jeszcze 4.